Why does it feel like night today? Something in here's not right today. Why am I so uptight today?
Witam was, ja jestem Jacob, a oto mój Let's Play Resident Evil 4. <laughs> Straszna gra. No i cóż, będziemy kontynuować. Dalej będziemy kierować Leonem, dalej będziemy zabijać zombie i tak dalej, aż do końca gry. No bo cóż innego można robić w tej grze. Zaraz. Bo jeśli mi się dobrze zdaje, tutaj gdzieś powinien być skarb. Jest skarb. Więc idziemy go szukać. O proszę. Chodź tu. Chodź. No. Yeah. Tak. Tutaj pewnie nie, jeśli ktoś grał i szukał tego skarbu, to i nie wie, gdzie jest ten skarb, to powiem wam, że pod wami. Bo może się wydawać, że właśnie po tej stronie i później są problemy z tym. No ale to tylko tak mówię. Dobra. Nie. To też nie. Kurka. Ja jeszcze nawet nie skumałem, jak działa tutaj zoom, ale niepotrzebny mi jest. Okej. Okej. O fuck. Zauważył mnie. A, no tak. <laughs> Już mi nic nie zrobi raczej. Fuck. Teraz lepiej. Nie mam żadnych naboi do snajperki, smutne. A, to tak. Dobre.
Haha, odbiłem to. Ha, ha. A ty odbijesz to? Kurka. Gdzie jest ten gościu? Gdzie jest ten gościu? Jezu! A, gin! Jezu! Muszę stąd zwiewać, za bardzo się boję. Podejdźcie tu tylko, a poczujecie mój gniew, a nie. Teraz poczujecie mój gniew. Gin! Fuck! Fuck, co za niefart. Ja tak się nie bawię. Gin. I nawet nic z ciebie nie wypadło. Samouk. I oto nasz skarb. Królewskie berło. Fajne. Słyszę ciągle tego gościa, ale jednak go nie widzę. Ojej. Najpierw się pozbędę tego. Pewien użytkownik, już nie pamiętam, jak brzmi jego nick, ale poradził mi, żeby strzelać do tych pułapek. <laughs> O tym nie wiedziałem albo zapomniałem, że tak trzeba robić. No ale dobra, to nieważne. Hua! O fuck. Zabiję cię z tego. Mło! Jezu! A macie. Hua!
Te voy a hacer picadillo.
Jezu. I tak cię zabiję.
¡Detrás de ti, imbécil!
Jezu. Ładuj szybciej. A! Jezu. No i git. O. A teraz ci odstrzelę łeb. Nie udało się. To mnie smuci. Haha.
Está en la droga.
Haha. Dobre. I naboje do strzelby, jak miło. Aż tylko trzy? Żydy. Żydzi to znaczy. A dobra, nieważne. Nie jestem rasistą. Dobra. Mnóstwo kasiory.
Trzeba się podleczyć. Tylko 9 nabojów, nie będę tego tracił. Dobra. Wszystko jest jakby dobrze. O ja! Ale klucz, ale zajebiście. O, taki kolejna fala tych ziomków nam przyjdzie. Ja akurat mam coś, co mi bardzo było potrzebne. Teraz jestem nie do pokonania. Tak mi się chociaż wydaje. A! Zepchnij, zepchnij. Debile. Dobra. A teraz, żeby nie było im nudno. W końcu. Po coś to mam. <laughs> Fajćcie się, fajćcie. Dobra. I teraz wezmę to i albo nie. Albo dobra, nie używam tego. Ua! Jak Aragorn w drugiej części Władcy Pierścieni, tak ja. Ua! Ua, he, he. Jestem jak Rocky, nie. Jestem jak Rambo. Ua. Jezu. O Jezu. Ua, ale ty brzydka. Dobre to TMP, nie ma co. Poszło łatwiej niż myślałem. O! Ho, ho! Im więcej tych naboi, tym bardziej moja dusza się cieszy. Tym bardziej ja się cieszę. Już przestajmy z tą duszą w końcu. To nie jest jakiś kościół, że mówię tyle o tym. Jezu, ale dużo naboi! Teraz będę nie do pokonania. Ale też i tak trzeba oszczędzać te naboje. Wszystko przeładowane. Sprawdźmy, tak wszystko przeładowane. Ale snajperki to ja nie chcę. Dobra. Okej. Poszło całkiem gładko. Jak na razie. Wiadomo, trzeba użyć tego. Gdzie tu się w ogóle wkłada klucz, tak przy okazji? O, byłby zapomniał. A wtedy byłby kłopot. Jeszcze sprawdzę tak na czuja, czy czegoś tutaj nie brak. Oho! Jasne, że czegoś nie wziąłem.
Dobre. Zawsze coś. I z tego, co już widzę, to wszystko. Jestem nie do pokonania! Tyle, że przydałoby się jeszcze więcej nabojów do strzelby i do snajperki. Jest jakiś skarb po drodze? Nie ma żadnego skarbu. A teraz, drodzy widzowie, jak w Indianie Jonesie, będziemy zmagać się... O, a to jeszcze nie to. A, wiedziałem. To było zbyt proste. Musimy się zmagać z tymi małymi potworkami i... Kurka. A Jezu! Dajcie mi spokój. Czy Jacob w ogóle przeżyje? Czy to jakikolwiek ma sens? Tylko przekonacie się jeszcze w tym odcinku. Okej. Jest. A jednak się udało. Dobrze. O! No, dość sporo kasy. Dobrze. No a teraz zmierzamy. Jak mówiłem o Indianie Jonesie, to nie chodziło mi wcześniej o to, chociaż i tak trafnie. Ale chodzi mi o coś innego. Ja nie mogę, mam jakiś fart. Tych naboi nigdy tak dużo nie miałem. Dobra. I zaraz się przekonacie, o co mi chodziło z tym Indianem Jonesem. Zaraz, za chwilkę. Jak to się tylko załaduje. Mam nadzieję, że się załaduje szybko. Quickly. Mi o to, o co mi chodziło. Będziemy się zmagać z kolejką podgórską, kopalnianą, roller coaster, coś w tym stylu.
Połączmy to. Będzie fajnie. Ja jestem nie do powstrzymania. Będzie trudno, nie wiem ile razy tutaj zginę, a myślę, że tutaj zginę, chociaż nie chcę zginąć. Będę się trzymał na szarym końcu. Haha! Cioto. Haha. Gincie. Jezu, no. O, teraz lepiej. Jezu, przeskocz, przeskocz szybko. Weź to, szybko. Przeskakuj. Jeszcze szybciej. Gincie. O, motherfucker. Fuck. Fuck. No szybciej. Pokażcie mi ten inwentarz. Tak, tak. Dobra, nie będę się z nimi caskał. Gincie. A. I teraz niefajnie zatrzymują nasz... A macie. O fuck. Zapomniałem zupełnie o tym gościu. Masz, baw się tym. Dobra. Wskakujcie. Fajćcie się. O fuck, o fuck. O fuck. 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 Uzdrow się, Jacob, uzdrow się. Fuck. Jadę dalej. A tego nie chciałem. Szlak by to trafił.
Najpierw to. Później to. I na końcu to. I to akurat użyję. A. Fuck. Ranisz mnie, człowieku. Jezu. Jest. Jest. Udało się. O fuck. Not cool. A. Jest. Zanim nawet coś się stało. O fuck. Fuck. Walcie się. Ja nie przeżyć. Jest. Refleks, ziom. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Skończy mi się amunicja, nie no. Gin. Jest. Jeee, UPIA. Zaraz. Jezu, zaraz będzie moment kulminacyjny, czy coś w tym stylu. Ale się kręci. Dobra, tak to nic nie zdziałam. Żryjcie to, o fuck. Przecież ja nic nie widzę w tym. Jest. Jest. Jest, udało się. Szybciej. Jest. Jest. Brawa dla mnie. Za pierwszym razem całą kolejkę przeszedłem. A to nie jest łatwe, mówię wam. To było naprawdę trudne, wierzcie mi. Trzeba mieć wielki refleks, żeby to wszystko zrobić. No. Jak widać, ja jakiś miałem. Dobra, co my tu... No. Końcówka celu. I mamy. Wow! Kamień poświęcenia. No, jakieś poświęcenie w tym wszystkim było. To trzeba przyznać. I nie wziąłem tych fuck. Bo tam wtedy, kiedy nas zatrzymali, w tej kolejce dali stopa i w ogóle, to Tak, ja przypadkiem użyłem tego shotguna, czy co to tam było, tej strzelby i zamiast strzelić tylko w tych zombiaków, to strzeliłem także przekładnie, a to się robi po tym, jak ich się zabije, żeby sobie zebrać naboje, które są wokół. Niestety ja tego nie zdążyłem, a tak to by mi wyszło na lepiej. Lepiej wyszło, tak. No i jesteśmy tutaj. Przeszliśmy taki kawał drogi, a jednak jesteśmy tutaj. A trudno. Tak, złożę ofiarę czcigodnemu lwu. Zobaczmy, dokąd ta kolejka leci. Tylko do zapisu. O nie, ja idę do handlarza. Posprzedam sobie parę rzeczy z inwentarza, a później tam lecę. No, szybciorem, Leon, zwijaj się, prędko. Wybaczcie, że idę tutaj sprzedać, ale no cóż, skoro mam jeszcze szansę, to nie będę jej marnował.
Welcome.
I sobie też zapiszę, chociaż
Got some rare things on sale, stranger. What are you selling?
lepiej później zapiszę.
Ah.
Haha, haha. Jezu, ile tej kasy, ja nie mogę.
Thank you. What are you buying?
Do kupienia to ja nie mam nic, ale to chętnie sobie wezmę. A tuningować to ja mam co?
What are you buying?
Ho, ho. TMP nie, karabin. Może najpierw to. Hua!
Thank you.
Broken Butterfly, nie? Karabin, no oczywiście. Miotacz min.
Thank you.
Idealnie.
Thank you.
No i to byłoby na tyle w tym całym odcinku.
Come back anytime.
Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.